O! Znowu było branie. Jest. Jest. Ta jaskółka dzisiaj, słuchajcie, rozwaliła wodę. Siemanko wam wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj przyjechałem, mam takie dwie luźne godzinki. Yy, przyjechałem sobie nad zbiornik, gdzie ostatnio widzieliście materiał z Kubą, jak pływałem. Spróbuję sobie poszukać yy, trochę grubiej okonia, czyli gumy dziesięć centymetrów jaskóły, może siódemki jakieś, ale jakieś jerki, chatterbajty, woblery, cykady. Zobaczymy. Zakładam zaraz wodery, zbroję wędkę i widzimy się nad wodą. Tak więc trzymajcie kciuki, żeby przez te dwie godzinki coś się udało jednak, może jakiegoś fajnego oksika trafić. Na początku sobie założę fluorokarbon zero siedemnaście. Lubię te drenanowskie. Powiem wam szczerze, że nie zawiodły mnie jeszcze. Yy, plecionka z fluorokarbonem. Bardzo fajny węzeł mi pokazał Kuba ostatnio właśnie, jak pływaliśmy. Ponoć Sebastian Kowalczyk go pokazywał kiedyś. Słuchajcie, łapiecie sobie dwa i plecionkę, i fluorokarbon. Robicie z nich pętelkę. Taka pętelka wystarczy. I po prostu cztery razy jedno i drugie przekładacie przez pętelkę. Dobrze jest sobie to poślinić. I po prostu zaciskamy, słuchajcie. Zaciskamy. I to już naprawdę fajnie nam trzyma. Obciąć tylko końcówki, zostawić sobie taki mały kawałeczek tu na końcu. Obetniemy. Mamy fajny węzełek. Słuchajcie, teraz tylko agrafka i, i możemy lecieć nad wodę. Agrafka zawiązana. Fajne te agrafeczki od Bartka, powiem wam. I na pierwszy ogień pójdzie jaskuła dziesięć centów, taka perełka od Dominika. I zobaczymy. Założone. Lecimy. Pierwszy rzut, tutaj jest taki spadek. Rzucimy sobie pod wiatr.
A dzisiaj wziąłem ze sobą Robinsona Diaflexa do dziesięciu gram. No i zmieniłem na nim kołowrotek, bo wcześniej byłem ze Stradikiem, teraz jestem z Vanfordem i sprawdzam sobie nową plecionkę. Zmieniłem sobie też plecionkę. To jest Sunline Siglon osiem L B kupiłem. Zobaczymy, czy wytrzyma moje łowienie. O, tam. Teraz sobie pójdziemy dalej jeszcze. O, tam coś ładnie poszło do góry. A może chatterbajcika sobie założymy. Jest okoń pierwszy, ale to mały. I słuchajcie, taki maluch na jaskółę dziesięć centymetrów się połakomił. Znaczy, że są tam okonie, tylko żeby te większe coś chciały. Taki okonek. Wracaj. Kosiarz, piąteczka, perełka i żółta główka od Kuby. Zobaczymy, czy na to coś weźmie. Tak, no nie chcę dzisiaj tak łowić, ale chcę sprawdzić, czy w ogóle te okonie jakieś są tu aktywne. Ale powie-, powiem wam, że na razie ta plecionka naprawdę spoko. Wydaje się być dość wytrzymała. No jest okonek mały. Maluszek. Maluszek, maluszek. No wolałbym większy, ale, ale cóż poradzić. Dobra, słuchajcie, stwierdziłem sobie, że wejdę jednak trochę wcześniej już. O. I tą płyciznę jeszcze tutaj obłowię. Chyba miałem obcinkę. Tak jest. Dobra. Koniec pitolenia. Zakładamy stalkę. Chatterbajcik. Yy, to jest trzy i pół gram. siedem centymetrów jaskółka od Dominika do niego. No i zobaczymy. Teraz to przywali, coś musi. Puścimy sobie go z wiatrem. Rzucimy, żeby ładnie dalej rzucić. Wow. Dobra. Lecimy stąd. Fajnie, bo drobnica tu jest, widać ją ewidentnie.
Jest okonek. Taki. Dobra, jak była jaskółka dycha, słuchajcie, to jest jaskółka dycha, perełka. Zobaczymy tutaj. Ale... O, tam dalej widzę, że jest więcej. Ach, było branie. Jest szansa, słuchajcie. Jak to okoń, to będzie fajny. Czy no może być fajny, ale... No okoń, już ładny. Już ładny okonek. Na jaskółeczkę, zobaczcie. Piękny. Czyżby to było to miejsce, w które chciałem być od samego początku? <laughs> Zobaczcie, jaskółka dziesięć centymetrów, taka perełka. Piękny okonek. No piękny. Płynie. O. No i dobra. Tam widziałem, że jest tego trochę, tak więc... Znowu było branie. Jest. Może być podobny, albo troszkę mniejszy. Troszkę mniejszy. Zobaczcie. Są te okonie. Do wody. Fajnie, fajnie. Myślałem, że tam wcześniej jakiś drapieżnik coś większego poluje. A tam są okonie. Okej. Czyżby tylko dwa tam były? A! Jest. No ładny będzie.
Ale go odprowadzają. No, powiem wam, że ten jak na razie chyba najładniejszy. Patrzcie, to już taki trzydziestaczek. Ale żwawy. No chłopie, ty też na fotę zasługujesz. No jak malowane. Patrzcie. Piękny okoń. A może by tak pływał jaki czterdziestaczek tam między nimi? Ale bym był zachwycony. Jest.
No, on ma, on, on już ma osiemdziesiąt. A ja go znałem, jak jeszcze miał siedemdziesiąt lat.
Ładny okoń będzie. No taki już. O. <laughs> O, i do wody. Plum. Jak walą.
To znaczy, że drapieżnik, drapieżnik chodzi. No i pogoda się zmienia, nie?
Jest.
Jest.
<laughs> Tak.
Zajebisty, masz, masz zajebistą masz tą przynętę.
O, ten ładny.
Ładny?
Też, no, ładniejszy.
O, ten tak. Ten to bym powiedział, że ma dwadzieścia pięć, a ten ma dwadzieścia
No, ten większy.
osiem.
Ten większy. No ta jaskóła robi robotę, ewidentnie. Płyń.
Tak.
A. Jest. <laughs> Wpadnie tylko. Ten będzie mniejszy.
A sandacza? Jakiego?
Ja nie łowię sandaczy. O. O, zobaczcie, połykają tą jaskółę jak nie wiem. O, jest. Na leżaka.
Ja się chyba zaszczepię na te, te.
Nie wiem, czy to nie szczupak. A nie, okoń może być ładny. No.
O, ten tak. Bo go widzę.
O, ten piękny. Na leżaczka. Taki już trzydziestaczek może być.
Ładny, no.
Patrzcie, połknął mi, zabrał mi oko z jaskółeczki, ale taki piękny okoń, taki już fajny, gruby. Na leżaka wziął. Płynie. Poszedł.
Nie?
Jest. No też fajny będzie.
No.
Ale go odprowadzają. <laughs>
Ładny. Też ładny. Powtórka.
No ładny, bardzo ładne te okonie. Zobaczcie. Ale jakie napchane już, jakie grube. Piękne.
Widzę, tam ta drapieżnika.
Ale był strzał. Jest. O, to ten już będzie dobry. Ale to jest szczupak. Nie, to jest okoń.
O! O, ten jest zajebisty.
Ten już jest największy z tych wszystkich dzisiaj. Ale klamot. <laughs> Na jaskółeczkę, patrzcie. Poprawił. Najpierw strzał był, potem poprawił. Piękne te okonie. Ale okonie.
Tak, to jest piękne. No, to, to już widać.
Do wody. Tak przypuszczałem, słuchajcie, że znowu się ociepliło. I jeszcze ta cała drobnica jest na płytkiej wodzie. A za nią okonie. Trochę się uspokoiło. Był przed chwilą taki szał. Muszę patrzeć na wodę, bo to w każdej chwili może być tak, że one na chwilę się jeszcze odpalą i będzie znowu zabawa. Jest. Ale ten mały. Ten mały. Ten mały, ale zobaczcie, jak całą jaskółkę dziesięć centymetrów. Połknął dosłownie całą. Oddaj ją, oddaj. Zobaczcie. Całą jaskółę. Jego coś tu atakowało, coś go trzymało w zębach. <laughs> Leć sobie. Zobaczymy teraz przed siebie. No rzucimy z tym wiatrem. Jednak, bo no, ta plecionka będzie trochę lepiej napięta. Kończy mi się czas, ale powiem wam, że ja bym tu, tu został jeszcze <laughs> bardzo chętnie. Bo fajnie ryby biorą, ale trzeba niestety zaraz jechać. Jest. Zagrałem szybciej przynętą pod nogami, jak już miałem ją tutaj bliżej. Zobaczcie. I wyleciał od razu mi tutaj za tą jaskółą. Tak więc może teraz jakieś szybsze prowadzenie, spróbujemy. No piękne te okonie są. <laughs> Piękne. Zobaczcie, wcale nie tak daleko. O, cyk. Może tak agresywniej właśnie. Jest. No one są tu blisko. Patrzcie.
No ten to już całą połknął. Całą jaskółę. Idź. Patrzę, gdzie one to ganiają jeszcze. Tam ganiają. O! No powiem wam, że ten będzie też ładny. Bardzo ładny. Ja cię... Muszę porobić im te foty, bo mi normalnie Dominik nie uwierzy, co ta guma mi tutaj dzisiaj zrobiła nad wodą. Piękny. Ale silne są. Jest. Nie wierzę. Nie wierzę, słuchajcie. Same piękne okonie. <laughs> Piękności. Ta już jest mocno zjedzona. A poza tą jeszcze została mi podobna. Też już po przejściach. Tak więc czas na uzupełnienie zapasów. Jest, jest, jest. Trzeba spadać. No i słuchajcie, takie szybkie dwie godziny to ja mogę zawsze mieć. Przyjmuję w ciemno. Jaskółeczka, perełka odpaliła dziesięciocentymetrowa. Na inne przynęty mało co w ogóle się działo. Tylko ta jaskuła. Masakra. Gdzie zawsze tutaj uwielbiałem łowić na herbatkę, mój ulubiony kolor, to dzisiaj ta perła dziś dosłownie rozwaliła system. Mam nadzieję, że wam się ten wyjazd podobał tak samo jak i mi. Jak tak, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał Strzała.